Cześć kochani, Edyta i Przemek, nie usiedzimy w miejscu. Dziś zabierzemy Was na spacer, którego kulminacją będzie widok, który dosłownie odbiera mowę. Zapraszamy do Rifugio Delle Odle, jednego z najbardziej instagramowych miejsc w Dolomitach. Wędrówkę rozpoczynamy na parkingu Zans, gdzie zostawiamy samochód i idziemy szlakiem numer 36, szeroką leśną drogą, która pnie się do góry przez idylliczny las wzdłuż strumienia Caseril. Po niecałej godzinie docieramy do schroniska Glatsch Alm, które zlokalizowane jest tuż pod północnymi stokami pasma górskiego Odle, w otoczeniu lasów świerkowych i piniowych. Miejsce niezwykłe, gdzie majestat szczytów górujących nad halą jest powalający.
Stąd skręciliśmy w lewo w kierunku pasma górskiego szlakiem Adolfa Munkela, zwanym również jako ścieżka Odle. Szlak prowadził nas pośród lasów i łąk z widokiem na góry. Nie dziwi fakt, że uchodzi on za jeden z najpiękniejszych nie tylko w Val di Funes, ale i całych Dolomitach. Idąc dalej, na każdym rozwidleniu wybieraliśmy ścieżkę do Geisler Alm. Wędrując, co chwilę przystajemy, bo nie sposób nie zachwycić się tym cudem natury. Nasz cel już coraz bliżej, stąd jeszcze tylko 20 minut. Po około 2 godzinach dochodzimy do chaty Rifugio Odle Geisler Alm, położonej na wysokości 1996 metrów w Parku Przyrody Puez Odle.
Trzeba przyznać, że otoczenie Geisler Alm jest niezwykłe. Widok na góry i zielone łąki jest wspaniały. Robi tak duże wrażenie, że nie wydaje się niczym dziwnym tutejsze kino pod chmurką Cinema delle Odle, w którym za ekran robi widok na szczyty. Znajdziecie tu drewniane leżaki. To właśnie widok z nich jest jednym z pocztówkowych kadrów, jakie można znaleźć, szukając informacji o Odle. Teren wokół Rifugio delle Odle jest świetnie zagospodarowany. Można znaleźć tu dużo miejsca do wylegiwania się na słońcu, plac zabaw dla dzieci, króliki, kozy, a w schronisku pyszne, lokalne jedzenie. My skusiliśmy się na apfelstrudel z kawą. Czyż to miejsce nie zachwyca? Nic tylko położyć się na trawie i delektować widokami, które nas przyprawiają o zawrót głowy.
Z ciężkim sercem w drogę powrotną ruszyliśmy szlakiem numer 36 przez las do Zans, po drodze mijając schronisko Dusler Alm, zamykając tym samym naszą pętlę. Całość trasy to około 10 km, a po drodze mnóstwo pięknych widoków. Szlak jest łatwy dla każdego. I w Dolomitach niesamowite jest to, że nie trzeba się spocić, by dotrzeć do tak spektakularnych miejsc. Polecamy Wam ten szlak ze względu na jego dostępność, piękno krajobrazu i możliwość odpoczynku w kilku chatach po drodze. Zachęcamy do subskrypcji i śledzenia naszego kanału.